Lodowiska w sezonie, a przed nami kolejny mecz, tym razem No Limits Airsoft! Brawa! Chłopaki wbijają na lodowisko, a tuż za nimi T A Z! Obie drużyny są ze Śląska, przynajmniej tak twierdzą.
Chłopaki z No Limits obiecały mi, że wjadą na arenę na takim wózku sklepowym.
No i co? Gdzie ten wózek?
No nie wiem, czemu weszli tak normalnie.
Może im nie pozwolili. A może cię ściemnili.
Myślę, żeby się nie pytali. No Limits w końcu.
Ciekawa kolorystyka. T A Z trochę, trochę bardziej militarnie. No Limits trochę mniej militarnie.
T A Z speedqb Skład. Serek, Woodson, Kaczoru, Toster, Celny, Chudy.
A druga drużyna zaraz powinna się wyświetlić.
Zaraz No Limits zobaczymy. Są i oni. No Limits Airsoft. Kiki, Malina, Hawran, Danek, Mio, Krzaku.
Krzaku.
Uuu, będzie się działo. No Limits bardzo fajnie też charytatywnie działają, z tego co wiem, dla schronisk, dla dzieciaków.
Wielkie serca.
Wielkie serca, szybkie samochody.
Szybkie palce.
Na poprzedniej edycji byli debiutantami. Zobaczymy, co będzie teraz. Jak myślisz?
O, proszę, klasyczna emeczka, jeszcze nie uspidowana do końca. No dobra, zobaczymy.
I zaraz zaczynają.
T A Z to nieco bardziej doświadczony zespół, ale cóż, wszystko może się wydarzyć.
Zaczęli. Poszli. Patrz, jak tutaj właśnie nisko podszedł do przodu.
No Limits mocno do przodu.
Pięknie.
T A Z postanowili się bardziej zbunkrować na pierwszych przeszkodach, ale ta strategia już nie jednemu się tutaj powiodła.
Ale Tazy bardziej tak grają chyba z C Q B, prawda? Z tego co pamiętam. Oj, dostał tutaj jeden zawodnik Taz.
Tak, no nie jest, nie jest łatwo tam się zmieścić, szczególnie na początku, gdy wszyscy jednak dopadają do tych przeszkód wysokich i szukają e, pola ostrzału. Ale, ależ to szybko strzelne.
Jest. Paintball mają we krwi. Przeszli na Speedsoft.
Myślisz, że dlaczego? Że kulki tańsze?
Myślę, że tak. No i chyba bardziej większa dostępność aren w ogóle. Zaczyna tak
Paintball tak trochę ostatnimi laty yy, umiera.
podchodzić do, do lamusa.
Nagrałeś w ogóle paintball kontra airsoft?
Nie nagrałem, ale jest to w planie od lat. <laughs>
No i mamy jednego tutaj z zawodników No Limits na tym Snake'u.
O. Próbuję się tam przemknąć.
Próbuje podejść.
Tam jest bardzo ciasno. Do tej pory nie, nie, nikomu chyba nie udało się.
Ale wchodzi.
Tam chyba nie, niepostrzeżenie.
Jest, jest. Ale <laughs> patrz, jak cichutko tą jedną nogą się podciąga do przodu.
Powolutku, powolutku.
I jest, jest, ma tą flagę.
I będzie flaga. Będzie. Jest.
Pięknie.
No Limit. Zaczęło im odliczać punkty. A TAZ cały czas, cały czas mocno.
I wycofał się bezpiecznie. Teraz myślę, nie ma szans, żeby podeszli. Bo jak będzie trzymał ten kąt, to już
Chyba, chyba o nim dalej nie wiedzą, mimo że zaświeciła się flaga. Chociaż nie, jeden z Tazów wygląda na to, że czyha na, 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 na niego.
czyha na niego, ale on pilnuje ten kąt, właśnie tą przestrzelinę taką.
Tak, ja bym, ja bym tam został.
I jak teraz ten będzie podbiegał, myślę, że oj, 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 oj.
O, popatrz, wycofuję, wycofuję.
Patrz, jak się wycofuje.
<laughs>
Taktyczne wycofanie dzisiaj.
To jest y, ślimakowanie, ruch ślimakowy.
No i to jest właśnie to. Oj, dostał.
Swoje zrobił. Flaga odpalona.
Taktyczne buty.
No, trochę się uspokoiło.
Ale mają bardzo mało czasu na przejęcie flagi i raczej nie odzyskają tych punktów. Tym bardziej musieliby przejąć dwie, żeby liczyły się szybciej punkciki. Ale jeszcze mogą do wybicia zagrać.
Mogą jeszcze wyjść na wybicie, bo jest ich zdecydowanie więcej.
I jest. Próbuje to zrobić. I udało mu się.
Tak. No to teraz jeszcze
Czyli <laughs> Tazy wygrały przez wybicie tą rundę.
tak sobie siedzieli i sobie wyprztykali. No.
Jak gdyby nigdy nic. Pobiegł tą prawą.
Więcej, jakby powiedzieć, więcej techniki pokazało No Limits, ale jak widać to nie, nie, nie zawsze działa.
Tylko właśnie
Nie zawsze działa.
nic, nic nie pomogło. Właśnie to jest to, że te tylne przeszkody bardzo mocno zasłaniają ci widok.
Różne strategie. Tak.
Jeżeli ty się skupiasz na lewej albo prawej stronie, to nie widzisz ani środka, ani tej właśnie tej e, przeciwnej. I to jest właśnie to.
To przydaje się to charakterystyczne w Speedsoftie właśnie yy, o, przy, spra sprawdzanie cały czas i lewej, i prawej strony przeszkody. To jest szybka gra, tutaj nie ma, nie ma mowy o snajperowaniu.
Albo dobre zgranie z drużyną swoją. To jest tak.
Albo zgranie, tak, i komunikacja. No dobrze, druga runda.
Zbicie piany.
Zobaczymy, czy No Limit się odegra.
Ja myślę, że zmienią taktykę, czy znowu spróbują zrobić to samo? No bo jak nie patrzcie, im wyszło, tylko ta końcówka, coś tutaj nie...
Myślę, myśl, tak, myślę, że spróbują, pewnie spróbują to samo, tylko, tylko jeszcze szybciej. Albo na początku uspokoją i potem ruszą, bo dobrze im to wyszło, naprawdę fajnie im to wyszło. Ale co, może teraz no, TAZ znowuż pójdzie, pójdzie no, ostro do przodu.
No zobaczymy. No mają punkcik, więc mogą tutaj zaryzykować. Tutaj mocno <laughs> kibicują w komentarzach Tazowi. A No Limits nie ma kibiców na czacie? Piszcie. Okej, już, już się tutaj przygotowywują do startu.
Round two. A, <laughs> coś chyba się tutaj zadziało.
Tutaj chyba informacja z tą repliką szybko właśnie. I zaczęli.
Mocno do przodu, no limits.
I znowu ta sama zagrywka. On znowu idzie tą samą stroną, tylko teraz w odbiciu lustrzanym.
Tak, tak, i tym takim, takim kitaniem. A T A S to samo, wyhamowali przy tych drugich przeszkodach i przy pierwszych. Chyba planują zrobić tą samą akcję, czyli wybić, wybić podczas prób przemieszczania się no limitsów.
Ale Tazy taktycznie grają w zielony, może ich po prostu nie widać przez to.
Może jest, może to ten kamuflaż.
<laughs> Ten kamuflaż daje radę.
O, to, to jest odważne.
Oj.
Ale jak widać, jest, jest tak, to niejednokrotnie widać było, że gdy są bardzo, bardzo nisko, to udaje się przez, przemknąć.
Ale poprzednio chyba zrobił to samo właśnie w ten... Na poprzedniej edycji nie było tak właśnie, że aż tak nisko chodzić.
Chyba będzie próbował teraz obejść przeszkodę, żeby wejść, dojść do flagi.
Oj, widzi go i dostał.
Jest, dostał.
Właśnie.
O.
Gracz z Tazów dostał.
Jest tam bardzo ciasno. Któryś z zawodników, zawodników opisał właśnie tą halę jako ciasną. No i teraz chyba tak będą na wybicie właśnie grali.
Tutaj zawodnicy coś krzyczą, że dwa na jeden, tak? Czy coś tam krzyczeli na arenie?
Oho, czteru na, czterech na dwóch zostało.
Chyba nie wiedzą o tym jednym. Oj, i mamy ten rush do przodu. Z graczy No Limits.
Mm. Tazów jest w tym momencie dwa razy więcej, więc chyba znowuż pójdą na wybicie.
No mogą zaryzykować, jakby nie patrzeć, i mogą zakończyć ten mecz przed czasem i to dość znacznie.
I został już jeden, teraz chyba, no to teraz chyba Taz pójdzie, pójdzie do przodu.
Oj, niestety dostał. Pytanie, czy wiedzą, w którym miejscu jest. Oj, wybity.
Już wybity. Tak.
I mamy koniec.
Koniec.
Czyli Taz.
Czyli Taz. Taz.
No zrobili dwa razy tą samą akcję, wybili.
Tak, udało się.
Kurczę, szkoda. Liczyłem, że tą trzecią rundę by się jeszcze więcej działo.
Będziesz miał jeszcze dużo rund do komentowania.
Oj, tak, to, to zdecydowanie.
Może się okazać, że ten nowy, nowy układ sali, hali, e, okaże się, że rzeczywiście taka bardziej będzie statyczna ta gra. Może, może jutro kolimatory pojawią się na replikach, żeby jednak, <laughs> jednak celniej strzelać na te kilkanaście metrów. Bardziej precyzyjnie. Za chwilę oddamy głos na dół. Z, mikro, z mikrofonem ktoś już tam czeka.
Ale zacznijcie komentować, naprawdę, jeżeli chcecie, żebyśmy coś przeczytali, jakieś pozdrowienia, to dawajcie znak.
Jeżeli chcecie, żebyśmy wiersz przeczytali, to wklejcie nam wiersz jakiś.
Tak, stół z połamanymi nogami. Oj.
No, a Ewa już na dole czai się z mikrofonem, żeby kogoś tam zwywiadować.
Gotowa. No to pozdrowienia dla Kaczoru.
Jedziesz, Ewa.
<laughs>
Bo żebyś... Dobra, jesteśmy na wizji. E, za nami mecz T A Z i No Limits. Chłopak, ja bym chciała skomentować wasz ubiór, ale niestety tam, je, tam są tazi, nie wiem, czy kamera ich obejmuje, bo chłopaki ewidentnie zmieniają swój ubiór na bardziej speedsoftowy.
No niestety sytuacja jest taka, że mieliśmy komplet pustynnego flektarnu. No nie, nie doszedł na czas, więc gramy w tym, co mamy. No sorry, sorry.
Ale bardzo dobrze wyglądacie. Wygodniej jest.
Dziękuję.
Leginsy nie są takie straszne. To... Chłopaki, jak mecz?
Layout jest zupełnie inny niż w poprzednich edycjach, natomiast dostosujemy się i następne mecze będą tylko lepsze.
To znaczy, że coś nie zagrało? Byliście zaskoczeni?
Trochę byliśmy zaskoczeni, ale po tym meczu już nic więcej nas nie zaskoczy.
Okej. Okay. A jakie mieliście nastawienie przed grą z Tazami?
Wiadomo, że jest to dobra zabawa i chodzi nam tutaj o dobrą zabawę. Wielki szacun, wielkie gratulacje, że wygrali mecz. No ale mamy nastawienie bojowe, idziemy po jak najwięcej.
Chłopaki, to już, to już wasza czwarta edycja. Tak naprawdę, więc jesteście weteranami. Jak zmieniło się wa-
Moja trzecia, bo pierwszej nie pamiętam.
<laughs> Jak zmieniło się wasze podejście? Czy zmieniło się?
Myślę, że tutaj generalnie Tazowi cały czas, cały czas idziemy z maksymum, żeby po prostu bawić się airsoftem, to się nie zmienia, więc staramy się rozwijać małymi krokami do przodu. Zobaczymy, jak reszta meczów wypadnie na dystansie całego turnieju, jaki poziom zaprezentujemy, więc na ten moment to był tylko pierwszy mecz.
Okej.
Cieszymy się z wyniku, no ale jesteśmy nisko, więc trzeba cały czas myśleć, patrzeć do przodu z pokorą.
Okej. Podpytam o wasz plan treningowy. Wdrożyliście jakiś przed turniejem?
Oczywiście, oczywiście. Nowe koszulki, więc dużo jemy w K F C, żeby wszystko się zgadzało.
A chłopaki, a pytanie do was. Wy trenowaliście sporo przed turniejem?
Mogę mieć prośbę?
Tak.
Bo ja obiecałem, że pomacham córce. Cześć, Zuzia!
Wszyscy machamy, cześć! Zapytałam o treningi przed turniejem. Czy specjalnie jakoś się przygotowywaliście?
Trenujemy cały czas taką samą częstotliwością, nie zdradzamy co, nie zdradzamy jak, ale również nie mogę zdradzić.
A jak często?
Natomiast mamy trenera, trenujemy cały czas, idziemy do przodu i wyciągamy wnioski.
Okej.